Lednicki Park Krajobrazowy. Spośród parków krajobrazowych Wielkopolski jeden jest szczególny. Lednicki Park Krajobrazowy chroni w swym sercu skarb wyjątkowy, historyczny, związany z początkami państwowości polskiej. Właśnie tutaj odbył się bowiem w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku chrzest Polski. Wydarzenie, które obok duchowego wymiaru miało jeszcze jeden, o wiele ważniejszy. Na trwałe przypisało nasz kraj do świata kultury Zachodu. Lednicki Park Krajobrazowy ma siedem tysięcy sześćset pięćdziesiąt dwa hektary powierzchni. Utworzono go w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku na terenie gmin Kiszkowo, Kłecko, Łubowo i Pobiedziska. Podstawowym celem utworzenia parku była ochrona ziem, które uznano za kolebkę państwowości polskiej. Liczyły się jednak także jego walory krajobrazowe. Trafić tu łatwo. Park leży kilkadziesiąt kilometrów od Poznania i Gniezna, historycznych stolic Polski. Lednicki Park Krajobrazowy, jak już zostało wspomniane, to przede wszystkim duch historii. Brzeg jeziora Lednica, jego dno i wyspy kryją ślady osadnictwa sięgające epoki neolitu. Na największej z wysp jeziora Lednica, Ostrowie Lednickim, znajduje się jedno z najważniejszych miejsc związanych z historią naszego kraju. Za czasów panowania Mieszka Pierwszego i Bolesława Chrobrego Ostrów był głównym ośrodkiem obronnym i administracyjnym ówczesnej Polski. Na wyspie można zobaczyć ruiny wczesnośredniowiecznego, preromańskiego zespołu architektury pałacowo-sakralnej, czyli pozostałości kamiennych budowli Pałacu Książęcego z kaplicą, dwóch basenów chrzcielnych, będących prawdopodobnym miejscem chrztu Mieszka Pierwszego i pozostałości drugiej budowli, wolno stojącego kościoła cmentarnego.
Relikty Palatium na wyspie to najlepiej zachowane fragmenty tego typu budowli w Europie. I to one wraz z wałami grodu oraz reliktami kościoła grodowego stanowią najcenniejszą część ekspozycji znajdującego się tutaj Muzeum Pierwszych Piastów.